Indywidualny konkurs sezonu. Pięciu Polaków w trzydziestce. Najwyżej Kamil Stoch, dziewiąty. Triumfował Robert Kranjec, ale najważniejszy cel osiągnął Norweg Anders Bardal. Z Planicy Bartosz Heller.
Gdy Gregor Schlierenzauer zakończył konkurs na piątym miejscu, wszystko stało się jasne. Dwunastemu dziś Andersowi Bardalowi w niedzielę wystarczy do szczęścia po prostu skoczyć. sto punktów przewagi nad Austriakiem gwarantuje pierwszy od osiemnastu lat puchar dla Norwegii.
To jakieś szaleństwo, jeszcze w to nie uwierzyłem.
This is crazy. Uh, I don't believe it yet.
Poprzednim Norwegiem, który wywalczył puchar, był Espen Bredesen, dziś telewizyjny komentator.
And he is also a great guy, so uh, I like that he is the one who's taking the overall victory.
To bardzo przyjemny facet, tym bardziej cieszę się z jego sukcesu.
Wszystko jasne dla Andersa Bardala, wszystko jasne dla Kamila Stocha, który nie wskoczy na podium w klasyfikacji generalnej.
Nawet na to nie liczyłem już, szczerze mówiąc, bo skaczę tutaj bardzo dobrze. E, zarówno Kofer, jak i, jak i Daiki Ito.
Stoch wylądował na dziewiątym miejscu, a wygrał jak na mistrza świata w lotach przystało Robert Kranjec.